Ten teren to ziemia niczyja.
Zgadza się. Kiedyś Tenaktowie atakowali wszystkich za samotnym światłem, ale po tym jak Avad obalił Króla Słońce, zaproponował innym plemionom pokój i pojednanie. Po rozmowach Tenaktowie uznali neutralną strefę graniczną. Odtąd Kardża i Oseramowie regularnie zapuszczali się na ten obszar.
Wygląda na to, że teraz Regala zajęła go ze swymi buntownikami.
Nie mówiłem, że na ziemi niczyjej jest bezpiecznie. Tak się tu po prostu żyje. Świadczą o tym pradawne ruiny na południowym zachodzie. To pozostałości po jakiejś wojnie.
Mówiłeś, że po otwarciu bram inni już tędy przeszli. Kto taki?
Cóż, oprócz zbieraczy, którzy właśnie przeszli, pojawiło się też kilka grupek oseramskich kopaczy. Widziałem nawet dwóch uczonych Kardża idących na południowy zachód z Oseramami. Nie jestem pewien, czy to odwaga, czy zwyczajna głupota.
Fashav nazwał Regalę rywalką i że wódz Tenaktów powinien ją zabić.
Haha, zgadzam się, powinien. Ona jest dużym zagrożeniem. Jej atak był skoordynowany i precyzyjny, dopóki się nie wmieszałaś. W sensie.
Dobrze znali teren. Wiedzieli też, że Fashav zostanie przekazany na ambasadzie. Jeśli udało jej się zaskoczyć Tenaktów, to całymi miesiącami musiała potajemnie zbierać armię.
Musieli rozbić obóz w pobliżu. Gdzieś, gdzie mogliby poczekać na okazję do ataku.
A co do Fashawa,
Oh, został wzięty do niewoli przez Tenaktów. Tyle lat na zachodzie tylko po to, by zginąć u bram Królestwa Słońca. Gorzki koniec dobrego żołnierza.
chciał zrobić znacznie więcej. Zachęcał do trwałego pokoju pomiędzy Kardża i Tenaktami.
Już na to za późno.
Co się teraz z nim stanie?
Przewiozą jego ciało do południka. Był kuzynem Króla Słońce, więc uczczą jego pamięć i pochowają. To zaszczyt dla żołnierza.
Wielka szkoda Nozara i Władisa.
Nozar poległ w walce. Zaś kapłan Słońca, cóż, nie zasłużył na taką śmierć. Zadbam o to, by ich stosownie pogrzebano. Choć tyle mogę zrobić.
Sądzisz, że Kardża podejmą kroki przeciwko Regali? Tym razem posiadają z Tenaktami wspólny cel.
Armia Kardża na zachodzie mogłaby zostać uznana za początek kolejnej inwazji. A tego Avad nie zaryzykuje. Z drugiej strony, za żadną cenę nie możemy dopuścić, by taki atak ponownie nas zaskoczył.
Muszę ruszać w drogę.
Życzę szczęścia. Jeśli zechcesz wrócić, brama będzie dla ciebie otwarta.
I nie martw się o przyjaciół. Połatamy ich.
Doceniam to.
Niech cię słońce strzeże, Aloy. Obyś znalazła, czego szukasz.
A więc jestem. Zakazany zachód. Całkiem nowe, niezbadane tereny. Koordynaty z iglicy powinny zaprowadzić mnie do Sylensa i Hadesa. A może nawet do kopii zapasowej Gai. Nie będzie tam łatwo. Rdza, burze, jeźdźcy maszyn regali. Ale muszę temu sprostać. Znaleźć sposób na naprawienie świata. Jak Elizabeth. Niedługo będzie mi potrzebne. Ciekawe, co sprawia, że te kryształy rosną.